Telde jest nazywane również miastem muy ilustre, czyli bardzo znamienite. Musiałem sobie wyszukać w słowniku synonimów, co to <laughs> oznacza. Ceniony ze względu na swoje zalety, zasługi. Muszę się dowiedzieć więcej o tej całej historii, bo jest ona bardzo długa. Druga historia tego miejsca jest, jest jeszcze prehispanika, czyli przed najazdem Hiszpanów tutaj, bo to właśnie tutaj było jedno z głównych plemion tubylczych. Knajpki, knajpeczki, bardzo lubię, uwielbiam. Kafeterie. Każda ma swój klimat. Idziemy sobie właśnie na Stare Miasto. To właśnie tutaj powstał pierwszy kościół i wybudowano pierwsze domy. I tutaj zaczęło się tworzyć miasto Telde. Już się gotuję w tej maseczce. Hola. Co my tu mamy? Jakiś park, park ze zwierzętami. Słuchajcie, palmy rosną bardzo powoli. czterdziestometrowa palma, która jest największą, największą palmą w Europie. Nie wiem, czy nawet nie na świecie. Może, nie, może przesadziłem. Ale na sto procent największa w Europie. Największa na Wyspach Kanaryjskich, która występuje w Ingenio. czterdzieści metrów to około sześćset lat istnienia takiej palmy. Także no te myślę mają ze sto dwieście lat co najmniej. Choć ja nie umiem, nie mam miary w oczach, nie, nie umiem tak oszacować mniej więcej, ile dana palma może mieć metrów. Próbuję sobie wyobrazić jedno piętro z bloku i tak w sumie to hmm, może z pięćdziesiąt lat mają, nie wiem.
Hola, buenas tardes.
Buenas tardes.
Vinos típicos de municipio Telde.
Municipio Telde.
Sí.
Yes.
¿Hay mucho? <laughs>
Telde. Estos dos. Tinto y blanco.
Este dos, tinto y blanco. ¿Y dónde son viñedos? ¿Dónde están viñedos?
Montaña Las Palmas.
¿O la bodega?
Montaña Las Palmas.
Montaña Las, La Palma.
Las Palmas.
Montaña Las Palmas. ¿Dónde es la Montaña Las Palmas?
Esto es...
<laughs>
Montaña Las Palmas es como para ir a Valsequillo.
¿Así?
Valsequillo, pues hay una carretera a la derecha que sube. Bodegas Hinojo.
Bodegas Hinojo.
Hinojo. Eso es Bodegas Hinojo.
Hinojo. Vale. Muchas gracias.
Nada.
A my sobie idziemy dalej zwiedzać miasto w tej zabytkowej części. Bo ja oczywiście lubię historię, lubię stare zabytki i jakoś to przyjemniej wygląda. A nowe budynki to sobie można zawsze wszędzie poglądać. Tutaj zobaczcie, tutaj był akwedukt. Jeden z głównych akweduktów, który doprowadzał wodę z gór do... Wody z gór do municipio Telde, do agl... O, ja dzisiaj się nie umiem wysłowić, aglomeracji, tak dobrze mówię, do aglomeracji Telde. I to nasz akwedukt. Idziemy pierwszą główną drogą, która prowadziła, która prowadziła do centrum starego miasta Telde. Cicho tam, zagłuszasz mi kamerkę. <laughs> O, a tutaj możecie zobaczyć takie czerwone końcówki, nie? To są właśnie drzewa, no te takie w doniczkach roślinki, które na Boże Narodzenie się kupuje. A jeszcze wam pokażę dojrzewające banany. Proszę bardzo. O, to wielkie kiście dojrzewających bananów. Yy, chyba nie widać. O, właśnie tam. Taradadam. Zobaczcie, jakie, jaka papaja może być duża. Mm. To jest właśnie papaja, drzewo papaja.
Co jeszcze jedzą w całej Hiszpanii na śniadanie? Co jeszcze jedzą w Hiszpanii na śniadanie Hiszpanie? Churros. Churros, czyli takie, no kurczę, nie wiem jak to powiedzieć, takie <laughs> glizdy z ciasta robią. Byłem się właśnie pytać w jednej kafejce, chciałem wam nagrać do vloga, a jestem umówiony z panią na jutro i nagram to do dłuższego filmu. Może wam coś pokażę, może nie. W, te, w tej churrerii, a właśnie, miejsce, w którym się robi te słynne churros, to churreria. Zwykle robią to rano. W tej churrerii pani miała siedem rodzajów tego czegoś. I jutro będziemy kręcić i oglądać. Jutro będziemy kręcić i kosztować. Pani podeszła do mnie bardzo profesjonalnie i zapytała się, czy ona musi coś płacić za ten film. Ja mówię, nie, oczywiście, że nie. Ja myślę, że to ja nie będę musiał zapłacić za możliwość zrobienia takiego filmu. Uwielbiam ten klimat, wąskie ulic-, wąskie uliczki tylko po to, żeby wejść do domu. Takie dróżki najlepsze. Uwielbiam je po prostu. To jest taki klimat. Ale ktoś tu ma fajnie dużo roślin. Tillandsia, planta de, planta del aire. Czyli roślina, która nie potrzebuje doniczki, korzeni. Tak sobie po prostu rośnie. Hola, buenas tardes. Qué bonito, rin-, bonito rincón. Vale, vale, solo yo.
No, es que aquí muy bonito, sí.
Bonito rincón.
Muy bonito, sí.
<laughs>
Y ya, Antonio, que es la cosa, que es un montón de... Claro. Tú lo conoces ya. Te hago la... Yo, yo no, yo no lo cocino.